Już minęło 50 lat. To są bardzo fajne i przyjemne spotkania i bardzo się cieszymy z tego, bo jest taka możliwość, że my no po prostu lubiliśmy to kiedyś, lubimy dalej, no i żeby tak dalej trwało.
51 lat w tym roku skończyliśmy, jesteśmy 50-latkami z zeszłego roku.
Każdy z Zabrza, tylko każdy z innej dzielnicy. A to po prostu myśmy mieli 52 lata po ślubie teraz, a 2 lata temu 50 mieliśmy.
Małżeństwa z 50 i 60-letnim stażem wzięły udział w wyjątkowym spotkaniu świątecznym.
Tak powinno być, dla tych ludzi jakoś trzeba po prostu łączyć ze sobą, żeby oni po prostu czuli się dobrze, no może tak.
Można się spotkać, można porozmawiać, super.
Się cieszymy z tego przede wszystkim, bo i święta są, no i bardzo ładnie, no tak od czasu do czasu się spotkać w gronie ludzi, wśród swoich mieszkańców.
Były podziękowania.
Dziękujemy.
I wspólne kolędowanie.
Dzięki Pani Prezydent tego typu spotkania organizowane są od lat. Myślę, że pierwsze spotkanie miało miejsce w 2016 roku i to już jest taka nasza tradycja tutaj w Zabrzu, że przed świętami Bożego Narodzenia i przed świętami Wielkiej Nocy Pani Prezydent spotyka się z jubilatami, którzy w danym roku kalendarzowym obchodzili jubileusz długoletniego pożycia małżeńskiego.
Na który każdy z jubilatów ma swój przepis.
Przede wszystkim trzeba ustępować jedno drugiemu, żeby <laughs> nie dochodziło do spięć. No, musi być jedno, oboje muszą dochodzić do tego, żeby nie kłócić się, nie gniewać jedno na drugie. I to jest właśnie to.
Wzajemny szacunek, zrozumienie i to wszystko. I miłość.
Życzę spokojnych, radosnych, błogosławionych świąt w gronie rodziny.
Na uroczystości było około 60 par. Każda z nich z inną historią, ale z tym samym morałem, że miłość, jeśli jest, to nigdy nie gaśnie.
To piękne spotkanie, to spotkanie, które pokazuje, że Zabrze ma mocne fundamenty, że są ludzie, którym się udało, ludzie, którzy piszą historię tego miasta. Zawsze z radością patrzymy na dzieci i z ogromną sympatią i z ogromną wdzięcznością patrzymy na właśnie tych jubilatów, którzy obchodzą piękne jubileusze swojego małżeństwa, ale też są dowodem na to, że można pięknie przejść przez życie i cieszyć się jesienią swoich dni.
I swoją obecnością przez kolejne lata.